Opowiem Wam dziś o polskiej marce, właściwie polskiej marce dla dzieci, która tworzona jest przez Kamilę. Marka nazywa się Rajchelka i powstają tam po prostu cuda. Wiem, że Kamila jest niezwykle skromna, ona chyba nie zdaje sobie sprawy z tego, jakie piękne rzeczy robi. Jak odpakowałam paczkę od Kamili, to powiedziałam, o wow, to są sukienki po prostu jak dla małych arystokratek z pięknymi kołnierzykami. Pięknie interpretuje kratę. Ja tę kratę widzę w wielu markach, u projektantów, w piżamach, w polskich brandach i to jest bardzo jakościowy materiał, który tutaj został zinterpretowany w marce, w marce odzieżowej dla dzieci i absolutnie jestem w tym zakochana. Możecie sobie wybrać kolor kraty, możecie wybrać sobie krój. Spójrzcie na tę sukienkę. Tę sukienkę latem nosi dziecko na gołe ciało. W sezonie jesiennym możecie tę sukienkę nałożyć na long sleeve i będzie pełnić funkcję sukienki w sezonie jesiennym. Te rzeczy są tworzone z myślą, by, by służyły dzieciom przez wiele sezonów, a nie przez jeden sezon. I Kamilę na maksa podziwiam, zapraszam Was na jej Instagram i no cóż, trzymam kciuki. Brand jest fantastyczny i znajdziecie tam mnóstwo jakości. Dwie cudowne ręce stoją za tymi pięknymi projektami i uważam, że nikt na polskim rynku tak pięknie nie zinterpretował kraty, jak zrobiła to Kamila. Nie znajdziecie tam strony super instagramowej z zaprojektowanym interfejsem, ale znajdziecie tam przepiękne ubrania, które mogą posłużyć Waszym dzieciakom wiele sezonów.